Cześć Marysiu. Chciałabym Cię zapytać dzisiaj o program, który niedawno przechodziłaś, czyli jak efektywnie pracować z domu, będąc mamą, ale na początek powiedz nam kilka słów o sobie.
Cześć, cześć Mariola, jasne. Zatem tak, mam na imię Marysia, jestem mamą trzylatki i wkrótce zostanę też mamą <laughs> niemowlęcia, dlatego też zdecydowałam się na udział w programie, pracuję z domu, prowadzę własną firmę, zajmuję się tworzeniem stron internetowych dla klientek, które też prowadzą swoje firmy i też większość z nich też jest mamami, też ma małe dzieci, także mamy ze sobą dużo wspólnego i zdecydowałam się na udział w programie też dlatego, że chcę, żeby moja praca była jak najbardziej efektywna. W związku z tym, że druga córa zaraz przychodzi na świat, podjęłam taką świadomą decyzję, że nie chcę podchodzić zero-jedynkowo albo dziecko, albo praca, tylko chcę to wszystko pogodzić i nawet jeżeli ma się okazać, że pracuję godzinę lub dwie dziennie, żeby to były fajne, po prostu produktywne godziny.
Dobrze, a powiedz nam jeszcze tak przy okazji, gdzie Cię znaleźć, jakby coś.
To najlepiej jest, najlepiej jest mnie znaleźć na Instagramie jako website kreacje.
Jak się nazywa Twoja strona? <laughs> Mhm.
Strona internetowa o tej samej nazwie website kreacje kropka p l właśnie powstaje, <laughs> bo oczywiście wiadomo, najpierw, najpierw się robi strony dla innych, a później dla siebie, nie? Ale już, już niebawem. Natomiast na Instagramie już jest całkiem dużo wartościowej wiedzy, informacji merytorycznych, więc zapraszam.
Dobrze, to teraz porozmawiamy właśnie o tym programie, bo fajnie właśnie tu powiedziałaś o tym, że Ci się powiększy rodzina, więc tym bardziej myślę, że przyda Ci się ten program, żeby się trochę do tego przygotować też, no bo wiadomo, na pewno będziesz miała mniej czasu na tą pracę, więc powiedz właśnie, jak to było przed programem, a jak jest po programie, czyli jakie zauważyłaś efekty tego programu?
Wiesz co, przede wszystkim wprowadziłam sobie taką pracę w blokach, że staram się jak najbardziej zgrupować zadania, czyli nie robię już tak, jak co mi się zdarzało robić wcześniej, że powiedzmy piszę post na Instagram, dajmy na to i od razu do tego posta szukam sobie grafiki, czy w ogóle tworzę grafikę i potem go umieszczam w kreatorze i tak naprawdę rozpraszam się wtedy między trzema aplikacjami, czyli edytorem tekstów, programem do grafiki i Kreator Studio do postów. Tylko zaczęłam robić tak, że jak pracuję nad tekstami, to pracuję nad tekstami. Jak pracuję nad grafikami, to nad grafikami. Co fajne się okazuje, że ja naprawdę zrobiłam na cały luty grafiki w piętnaście minut, bo miałam już szablony, no to, to To też, że miałam już szablon, więc to było ułatwione, żeby tylko po prostu do tego samego szablonu poprzeklejać odpowiednie teksty.
Mhm.
I to naprawdę zajmuje chwilę i zobaczyłam, że wow, a tak jak się rozpraszałam, to tworzenie takiego jednego posta potrafiło zajmować godzinę. Więc duża oszczędność czasu. No i dalej też wprowadziłam różne takie swoje, co jeszcze wprowadziłam? Aha, wprowadziłam jeszcze taki dzień, kiedy jestem prawdziwym C E O mojej <laughs> firmy, czyli zajmuję się planowaniem, ale i podsumowaniem. Jak sobie patrzę wstecz na tydzień czasu i patrzę, co się sprawniło, a co nie, to na przykład zaczęło mi wychodzić, że ja bardzo dużo rzeczy chciałam zrobić w bardzo krótkim czasie. I się lepiej nauczyłam określać dzięki temu priorytety i stwierdzać, że no niektóre rzeczy po prostu trzeba oddelegować, a jak się nie da, no to odpuścić i że naprawdę nic się nie stanie. Więc też jest dużo łatwiej. I też z takim większym spokojem myślę, że podchodzę do takich dni, kiedy no coś się tam wymyka spod kontroli, typu córka musi zostać w domu i ja muszę przearanżować swoje godziny pracy. No to też to kiedyś to było takie o matko, a teraz to tak na spokojnie podchodzę, dobrze, to muszę po prostu to inaczej zaplanować i też to jest dużo sprawniej to u mnie wygląda.
Czyli widzę, że na pewno pracujesz jakby krócej, tak? Nad tymi, nad tymi samymi zadaniami, co wcześniej. A też jeszcze chciałam dopytać, ponieważ też w programie mówiłam dużo o odpoczynku, mówiłam też y, o domu, o rodzinie. Czy właśnie w tych aspektach czy coś się też zmieniło, może tak bardziej jakby do przemyślenia na przykład, czy, czy też coś tutaj się zmieniło?
Tak, tak, tutaj też tak też zaczęłam takie rzeczy planować bardziej sobie, jak ten odpoczynek, czy też sobie myśleć nawet, że jeżeli mam dużo pracy, żeby jednak zacząć dzień od tej chwili dla siebie i za-, znaleźć czas na poranną praktykę jogi, bo naprawdę dziesięć minut to nie jest dużo i można te dziesięć minut znaleźć nawet, nawet jeżeli mam bardzo dużo pracy. I to się okazało naprawdę dużo takie łatwiejsze, gdzie ja sobie powiedziałam, tak, okej, będę to robić. Też jeśli chodzi o rodzinę, to też czy, czy wspólne planowanie czasu z córką, tutaj wdrożyłyśmy między innymi plan, plan wieczoru, to nam bardzo pomogło, żeby ogarnąć, żeby też ze spokojem pójść spać, żeby to się nie kończyło na awanturze. No to też bardzo świetnie wpływa na moje samopoczucie, prawda, że mam więcej takiego spokoju w sobie. Więc zdecydowanie właśnie podobało mi się, że były te trzy obszary, no bo, bo jednak to jest niesamowicie też ważne, żeby mieć energię do pracy, no to trzeba mieć, trzeba mieć energię.
Mhm.
I jako to nie zadbamy w pierwszej kolejności, to, to...
Tak, to jeszcze podsumuję, bo może nie wszyscy wiedzą, że właśnie w tym programie były trzy moduły, czyli na początku był to moduł odpoczynek, potem dom, a dopiero na końcu praca. I dlatego właśnie tak jak Marysia powiedziała, to ważne, żeby też właśnie zadbać o ten odpoczynek, o tą energię, a nie skupiać się tylko na tym wykonywaniu pracy, bo tak naprawdę jeżeli zadbamy o odpoczynek, zadbamy o dom, o rodzinę, to to też jakby łatwiej na, nam jest pracować, tak? I właśnie z inną energią. I też chciałam Cię jeszcze zapytać, komu byś poleciła ten program?
Poleciłabym program wszystkim mamom, w szczególności mamom małych dzieci, bo wiadomo, one są no, bardziej wymagające tak nawet statystycznie niż te starsze. Jeszcze nie umieją się aż tak bardzo same sobą zająć, chociaż jak spróbujemy z nimi planować, to jestem zaskoczona, jak bardzo czasami właśnie moja córka potrafi się, mając trzy latka, zająć sama sobą na przykład przez godzinę, a ja mogę w tym czasie zrobić coś, co mam zrobić do pracy. Więc tak, przede wszystkim mamą małych dzieci, mamą też, też, też kobietom, które za chwilę mają zostać tymi mamami i być może je troszeczkę przeraża ta wizja, bo może nie chcą rezygnować właśnie z, z pracy, z prowadzenia swojej firmy w szczególności, no bo tutaj głównie o tym mówimy. No i tutaj mówimy o pracy z domu, więc w szczególności też mamom, które pracują na swoim, prowadzą własny biznes i wiadomo, tutaj często stajemy przed takimi trudnymi wyborami, że albo coś tam nam musimy zrezygnować z czegoś w firmie, albo mamy to poczucie takie, że zaniedbujemy rodzinę, więc tak, jeżeli macie poczucie takie, ojej, ja tutaj prowadzę biznes, zaniedbuję rodzinę, no to bardzo, myślę, że bardzo dużo Wam da skorzystanie z programu, bo zobaczycie, że można to po prostu zrobić w taki sposób, żeby zadbać i o siebie, i o swoją rodzinę, i o swój biznes. I dalej rozwijać, i że naprawdę idzie to pogodzić i że to nie musi być, że coś kosztem czegoś.
Dobrze, Marysiu, bardzo Ci dziękuję.
Również dziękuję.